W obecnych czasach mam wrażenie, że dużo więcej uwagi poświęcamy naszym komputerom niż najważniejszemu komputerowi, który każdy z nas ma w swojej głowie. Mało dbamy o mózgi, za to skupiamy się na tym, jak zoptymalizować wydajność naszych laptopów czy komputerów. Jest to całkowite pomieszanie z poplątaniem i powinniśmy podejść do tego nieco inaczej. Założę się, że wolałbyś mieć taki komputer, zamiast na przykład takiego. Lepsza wydajność, szybsze działanie, więcej pamięci, no i jak się prezentuje. Twój mózg jest jak taki właśnie komputer. Ten najlepszy. Ale jak nie będziesz o niego dbał, to będzie działał gorzej niż mój stary laptop z Windowsem XP. Obecnie każdy wie, że żeby komputer szybko działał, to należy o niego dbać. Czyścimy więc regularnie RAM, instalujemy antywirusy, dbamy o to, żeby chłodzenie działało prawidłowo i procesor się nie przegrzewał. Tak samo można podejść do dbania o swój mózg. Dzisiaj pokażę Ci, jak taki codzienny serwis wdrożyć do swojego dnia, żeby Twój komputer działał jak superkomputer, a nie jak mój stary laptop z Windowsem XP. Kiedy w Twoim komputerze coś przestaje działać, to bardzo prawdopodobne, że pierwszą rzeczą, którą robisz, jest zrestartowanie systemu. Przynajmniej ja zawsze tak robię.
Próbował pan wyłączyć go i włączyć na nowo? Zresetować znaczy się. Moment. Zadziałało.
Tak jak Twój komputer potrzebuje restartu, żeby wyczyścić pamięć RAM, zaktualizować system i usunąć błędy, tak Twój mózg potrzebuje czasem się wyspać. Przeładowanie pamięci RAM jest jak przebodźcowanie dla Twojego mózgu. Efekt? Wolniejsze działanie, spadki koncentracji i występowanie mgły mózgowej. Na szczęście głęboki i regenerujący sen działa na Twój mózg jak zamknięcie wszystkich niepotrzebnych procesów, które działają w tle. Odcinając się od bodźców zewnętrznych, dajesz mózgowi czas na to, żeby uporządkował wszystkie informacje i po prostu się zregenerował. Dzięki działaniu układu glimfatycznego usuwają się wszystkie śmieci i regenerują się mikrouszkodzenia. Bez odpowiedniej ilości snu nie ma mowy o wydajnym działaniu mózgu. Tak samo jak bez okazjonalnego restartu, Twój komputer nie będzie działał poprawnie. A co jeśli w ciągu dnia czujesz się już przeładowany, ale nie możesz sobie pozwolić na taki pełny restart mózgu? W takim wypadku sprawdzi się szybkie uprzątnięcie pamięci RAM Twojego mózgu. W większości przypadków, kiedy czujesz narastający stres i zmęczenie, sprawdzi się medytacja lub techniki relaksacyjne. Czasem wystarczy już kilka minut, żeby wrócić do pracy ze świeżym umysłem i dotrwać do tego, żeby wieczorem zrobić sobie pełny restart. Wiadomo, że nie będzie to to samo co całonocny sen, ale zdecydowanie może pomóc zwolnić trochę mocy obliczeniowej. O śnie i medytacji możesz myśleć jak o czyszczeniu.
Ale żeby pozbyć się bałaganu, trzeba myśleć nie tylko o tym, żeby regularnie sprzątać, ale też o tym, żeby ten bałagan nie powstawał. W końcu nawet jeżeli przykładasz się do sprzątania, ale ktoś cały czas wysypuje ci śmieci na środek pokoju, to porządku nie utrzymasz. A przynajmniej nie na długo. Co jest takimi śmieciami dla twojego mózgu? Najprościej mówiąc, wszystko, co cię rozprasza, a niewiele wnosi oraz wszystko, co emocjonalnie cię angażuje, a tak naprawdę cię nie dotyczy. Czyli wszelkiego rodzaju powiadomienia na telefonie, portale plotkarskie, socialmedia, a nawet newsy czy wiadomości. W końcu zamartwianie się sytuacją na drugim końcu świata po obejrzeniu wiadomości raczej pozytywnie na ciebie nie wpłynie. Podobnie wkurzanie się, że widziałeś, jak Kaśka z księgowości wyleguje się na Malediwach, a ty masz 3 deadline'y do końca tygodnia. Takie rzeczy nic nie wnoszą, za to mocno zagracają twój mózg. Dlatego dobrze jest się przed tym bronić i stworzyć system, który nie pozwoli im wchodzić do twojego życia. Taki system powinien działać jak antywirus, który broni cię przed zbędnymi bodźcami. Naprawdę wierzę w to, że pozbycie się nawyku bezmyślnego scrollowania social mediów czy czytania niepotrzebnych newsów wpłynie na twój mózg jak zainstalowanie najlepszego dostępnego na rynku antywirusa, który zabezpieczy twój mózg przed całym tym syfem. Na twoim miejscu zacząłbym od tego, żeby wyłączyć powiadomienia na telefonie. Naprawdę nie potrzebujesz tego rozpraszania. No i może ograniczyć sobie czas na tych aplikacjach. Dodatkowo na swoim telefonie możesz wprowadzić limity korzystania z aplikacji lub nawet konkretnych stron internetowych. System chłodzenia jest tym elementem komputera, który pozwala mu działać przez dłuższy czas bez spadków wydajności. Jego zadaniem jest stworzenie optymalnych warunków zewnętrznych, tak żeby wszystkie elementy mogły się nie przegrzewać i działać dłużej. Mózg, żeby działał prawidłowo, też potrzebuje działać w optymalnym otoczeniu, czyli w zdrowym ciele. Odpowiednikiem więc systemu chłodzenia będą nawyki, które pomagają to optymalne otoczenie utrzymać, czyli na przykład zdrowa dieta i aktywność fizyczna. Wiem, że ta metafora może się wydawać trochę naciągana, ale naprawdę nie ma co tego tematu komplikować. Tak naprawdę zależy mi, żebyś wyniósł dwie informacje z tego punktu. Po pierwsze, dieta to oczywiście bardzo złożony i skomplikowany temat. Ale jeżeli zastosujesz najprostszą na świecie poradę, czyli ograniczysz ilość przetworzonego jedzenia i będziesz jadł pożywienie bardziej pochodzące z natury, to praktycznie nie ma możliwości, żebyś nie poczuł się lepiej. I oczywiście istnieją takie produkty, które są specjalnie dobre dla zdrowia Twojego mózgu. Na przykład owoce jagodowe, orzechy włoskie, oliwa z oliwek czy tłuste ryby, takie jak łosoś. Ale szczerze, moim zdaniem na początku nie musisz skupiać się w ogóle na konkretnych produktach. Po prostu ogranicz przetworzony syf, jedz bardziej naturalnie i wszystko będzie dobrze. A jak już naprawisz tą podstawę, czyli wywalisz wszystkie te najbardziej przetworzone rzeczy, wtedy możesz skupiać się na działaniu konkretnych produktów i optymalizowaniu pod idealne rezultaty. I dwa. Twój mózg kocha ruch. Serio, on jest do tego stworzony. Nawet nie do tego, żeby myśleć, tylko do tego, żeby ruszać twoim ciałem. To jest jego podstawowe zadanie. Jak go tego pozbawiasz, to nie ma jak się rozwijać.
Pod wpływem ruchu w organizmie powstają specjalne białka, np. BDNF, czyli neurotroficzny czynnik wzrostu pochodzenia mózgowego. Białko to wspiera rozwój i wzrost neuronów, a także wspomaga procesy uczenia się i pamięci. Dodatkowo ruch, nawet zwykły spacer, wspomaga krążenie krwi, przez co mózg może się lepiej odżywić i szybciej działać. Sam zresztą na pewno doświadczyłeś takiej charakterystycznej jasności umysłu po spacerze albo po ciężkim treningu. Zadbaj więc o to, żeby codziennie chociaż lekko się poruszać, a minimum 3 razy w tygodniu mocniej się zmęczyć. Rodzaj aktywności nie ma tu aż tak dużego znaczenia. Wybierz tą, którą sprawia Ci najwięcej przyjemności. Naprawdę nie musisz się na tym etapie skupiać na jakichś skomplikowanych programach treningowych i złożonych systemach. Podsumowując, każdego dnia czyść RAM swojego mózgu, dbając o dobry sen i techniki relaksacji. Zainstaluj też system antywirusowy i uniknij przebodźcowania, odcinając się od newsów, social mediów i programów plotkarskich. No i oczywiście zadbaj o stworzenie optymalnych warunków, stosując nieprzetworzoną dietę i dbając o aktywność fizyczną. Jak widzisz, żeby zadbać o zdrowie mózgu, wcale nie trzeba stosować futurystycznych sprzętów, drogich suplementów czy skomplikowanych protokołów. W pierwszej kolejności zadbaj o podstawy i skup się na tym, co jest naprawdę ważne. I w ten sposób przebrnęliśmy przez podstawy tego, jak o swój mózg możesz zadbać. Oczywiście mózg nie działa tak samo jak komputer. Mimo że możemy się dużo podobieństw doszukiwać, to nie jest to dokładnie to samo. W związku z czym porównania, które tutaj przedstawiłem, nie służą pokazaniu tego, jak działa mózg, albo tym bardziej jak działa komputer. Chodzi tylko o to, żeby temat był bardziej zrozumiały i mam nadzieję, że porównania, których użyłem, się do tego przyczyniły. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy taka forma przedstawienia informacji była dla Ciebie pomocna. Dzięki za Twoją uwagę, bywaj zdrów i do zobaczenia w kolejnych materiałach.